Hej, witam na kanale Doris Style, ja jestem Dorota, a w dzisiejszym odcinku stylizuję bordową ramoneskę. Zapraszam. I nie wiem jak wy, ale ja już mam ochotę, wiecie, odłożyć te wszystkie zimowe płaszcze, kurtki i tak dalej, wskoczyć w trencze, w ramoneski i po prostu no, korzystać z wiosny. Także nabyłam sobie, słuchajcie, nową, nową ramoneskę, ponieważ mam czarną, którą śmigam, używam praktycznie pod koniec lata, na, na przełomie lata jesieni oraz wiosną. Pasuje mi do wszystkiego i tak dalej. No i stwierdziłam, że potrzebuję innej, po prostu o innym kolorze, o troszeczkę innym charakterze, ponieważ tutaj ta ma jeszcze taki dodatkowo, wiecie, pasek na dole. No i jest przede wszystkim bordowa. Bordowy to jest kolor, który ja po prostu w tym sezonie mam, mam, mam ochotę nadużywać, ponieważ bardzo mi się podoba i jest to, wiecie, też mój kolor. Także taką sobie zdobyłam na Vinted. Wiecie, zapłaciłam za nią trochę więcej niż bym normalnie zapłaciła, ponieważ jest nowa, po prostu była z metką i stwierdziłam, dobra, trudno. Jakby wiem, że to nie jest dwadzieścia złotych, tylko to była stuwa, ale oczywiście to jest, wiecie, ekoskóra, ale no stwierdziłam, że kurczę, takiej nie znajdę, takiej nie znajdę nigdzie, o, o takim kolorze, o takim stylu, bo kurtek skórzanych i ze skóry, i ze ekoskóry było dużo, tylko to były takie, wiecie, sprzed dwudziestu lat. Także mam i będę stylizować i o, początkowo odcinek miał być o tym, że stylizuję ogólnie ramoneski. Ale jak, jak zaczęłam sobie, wiecie, komponować stylizację do tego odcinka, to po pięciu z tą stwierdziłam, że no dobra, to może nie. To może jednak zostanę przy tego przy tym kolorze. Natomiast tutaj teraz Wam pokażę kilka stylizacji, dosłownie z, z Instagrama, czy ogólnie zdjęcia, bo z czarną, żebyście też zobaczyły, jaka może być inspiracja, co można ubierać i tak, o czym można. Możecie ubierać bardzo dużo, ja to Wam nie powiem jedynych pięciu zasad, które, którymi się macie kierować, jeżeli chodzi o stylizację ramoneski. To ma być inspiracja dla Was i przy okazji moja zabawa z, z moją szafą. Także tutaj Wam pokazuję kilka zdjęć, bo tak jak mówię, bardzo dużo używam tej ramoneski, praktycznie do pracy ją noszę, wiecie, no to jest taka rzecz, co i pasuje do rockowych stylizacji, i do casualowych, i do pracy, chyba że mam marynarkę dłuższą od ramoneski, to wtedy głupio wygląda, ale poza tym to pasuje do wielu, wielu rzeczy. Ale skupmy się dzisiaj na kolorze, ponieważ myślę, że czarna to jest taka oczywista, ale w jakimś innym kolorze e, ramoneska to jest właśnie coś ciekawego i to nam, wiecie, doda też e, może więcej energii na wiosnę.
Także tutaj miałyście trochę czarnych, teraz przechodzę do właśnie pierwszej propozycji z tą. Widzicie, postanowiłam sobie zacząć od czarnej sukienki dzianinowej. To jest taka sukienka, którą może być jeszcze oczywiście wiosną noszona, nie ma problemu. Jest długa, czarna, także mamy monolog pod spodem. I no, to będzie wyglądało super. Do tego stwierdziłam, że na przekór nie będzie nic eleganckiego, tylko właśnie będą sneakersy. To są moje nowe sneakersy z Lacoste, które upolowałam. Polowanie było bardzo długie, ja już nie będę opowiadać, natomiast udało mi się na promocji je zdobyć i one mają właśnie bordowy kolor, co będzie wspaniale wyglądać do każdej stylizacji z tą właśnie ramoneską. Także takie mamy bazę i teraz jeszcze mam takie kolczyki z bordowym akcentem, takie wisienki. Stwierdziłam, że tutaj do tego dodam okulary czarne, żeby wiecie, to było takie wszystko takie mm, classy. No i ramoneskę i zobaczcie, jak ona jest świetna. Ona ma po prostu te wszystkie takie elementy właśnie, co ma ramoneska, czyli takie, mówicie, metalowe. One są srebrne, co z niektórymi może moimi elementami się kłóci, ale myślę, że muszę po prostu popracować nad tym, żeby srebro ze złotem łączyć w mojej głowie, bo to oczywiście się da i będziemy, wiecie, stylizować już ze wszystkim z mojej szafy. Także jest ramoneska, jest jeszcze czarna torebka, już tak, żeby nie dodawać więcej. I co myślicie? Ja się czuję super, ja się czuję właśnie tak nowocześnie, wiecie, to nie jest taka typowa stylizacja, że mam obcasy, sukienkę, ramoneskę, torebeczkę, tylko jest coś właśnie nieoczywistego w postaci tych sneakersów. No i co? Ja bym tak chodziła. Jeszcze oczywiście wiadomo, rajstopa cienka, cielista do tego, żeby mm, nie zmarznąć. I to jest super właśnie taka stylówka na wiosnę. No, na wiosnę. Bardzo fajna. I jeszcze ta ramoneska jest trochę większa od tamtej czarnej, bo tamta czarna była czterdzieści sześć z C and A, a ta jest z F N F, czyli jakby z Tesco. I ona jest pięćdziesiąt i ona mi się zapnie, jak zobaczycie w jakiejś tam kolejnej styl, styl, stylówce, także to jest fajna kurtka właśnie, żeby jak będzie trochę chłodniej, to się zapnę i będę wyglądać świetnie. Czuję się świetnie, więc to jest najważniejsze. Tak swoją drogą jest słoneczko i moje zwierzęta wykorzystują każdy element, na który świeci słońce, po prostu się kładą i się wygrzewają, także takie to mają dobrze. <laughs> Okej, słuchajcie, przechodzimy do drugiej stylówki. E, oliwkowa. Oliwka i bordo. Nie musicie mi dwa razy powtarzać. Moje ulubione kombo, jeżeli chodzi o zieleń i czerwień, tylko że w takim wydaniu bardziej zgaszonym, jak dla mnie. No i e, mam tutaj body z Primarka, który ostatnio upolowałam też na jakimś tam bardzo taniuszkę, jakieś kilkanaście złotych. Ono nie jest identycznej oliwki jak spodnie, to nie szkodzi, słuchajcie, to naprawdę nie szkodzi. Spodnie są oczywiście moje już nadużywane D I Y. Do tego kremowe dodatki będą, czyli moje loafersy, które fajnie pasują właśnie do, do tych spodni, bo są takie, wiecie, Potężne. Do tego panterkowe kolczyki, które właśnie będą fajnie wyglądały później z kolejnym elementem. No i kurtka. I zobaczcie, oliwka z tym bordo wygląda wspaniale. Tutaj właśnie zapnę tą kurtkę, żeby Wam pokazać, jak ona tutaj wygląda, jeżeli chodzi o no tutaj, no właśnie, że zapinam się na pasek, yy, znaczy na, Boże, na zamek i mam pasek też na dole, który też właśnie robi jakiś taką, yy, taki element, właśnie taki detal. Oczywiście go można wyjąć, jak będzie mi tutaj nie, nie będzie mi pasował, także bardzo, bardzo tutaj jest uniwersalna i ona też jest taka krótsza, także ona jest taka fajna krop, jak ja lubię, tamta czarna jest trochę dłuższa. No i do tego dodałam sobie jeszcze taki szal, wiecie, taki element, detal, żeby pasował mi do i wiecie, i kolczyki, i trochę takiego, wiecie, pazura dodawał i też, żeby z tym, z tymi kremowymi dodatkami właśnie grał. No i torebka do butów yy, po prostu. Mamy to. I ja uwielbiam i powiem Wam szczerze, że nie mogę się doczekać. Naprawdę, jak robiłam tę stylizację, to nie mogłam się doczekać, żeby wyjść, bo jest słońce, ale jeszcze, wiecie, jeszcze jest zimno. Ale jak już naprawdę będzie, to ja, ja wskakuję i chyba nie wychodzę z tej ramoneski przez całą wiosnę, bo jest naprawdę wspaniała i pasuje mi do wszystkiego. Na przykład z oliwką. No, same powiedzcie. Same powiedzcie, czy to nie wygląda super. Skromnie mówiąc. Okej, następna rzecz to, wiecie, bordo, brązy, czerwienie i tak dalej. To jest wszystko jedna rodzina, no więc zaczynam od skórzanych spodni. Słuchajcie, mam skórzane spodnie również z Primarka na jakiejś tam wyprzedaży. Stwierdziłam, że jeszcze ostatnim rzutem na taśmę je wezmę i po prostu donoszę, aż nie będzie na, na nie za ciepło. I zobaczcie, jak one leżą na mnie. No sorry, ale naprawdę są super. Do tego mam top, ponieważ właśnie będę teraz nakładać mm, sukienkę. Z tą moją taką przezroczystą i ona ma tam właśnie bordo, ma jakieś tam musztardy yy, i, i takie właśnie kolory w tych kwiatach, także będzie fajnie. Ja ją sobie tutaj tak zawinęłam, wiecie, yy, żeby nie była taka obciążająca, żeby była trochę więcej nogi widać. Yy, I na to właśnie będziemy zaraz nakładać ramoneskę. Ale zanim to, to jeszcze złote kolczyki i yy, kowbojki, bo one są brązowe i stwierdziłam, że chcę tutaj mieć, nie chcę tutaj przecinać żadnym innym kolorem. No i ramoneskę, słuchajcie. Jest, nie jest to oczywiste połączenie, ponieważ dużo się dzieje, wiecie, są skórzane spodnie, jest yy, taka sukienka, której jest dużo, yy, tutaj się dużo dzieje, bo ona jest jeszcze tak udrapowana, jest ramoneska, kowbojki, no, ale Wiecie, nikt nie powiedział, że musimy się ubierać tylko i wyłącznie, nie wiem, subtelnie albo wiecie, na spokojnie, żeby nas nie było widać, bo jak jesteście tak jak ja, to lubicie, jak was widać, po prostu. <laughs> Okej. Żeby jeszcze bardziej mnie było widać, musztardowa torba, która pasuje właśnie do tych tutaj yy, kwiatków, bo stwierdziłam, że musztarda i bordo to też jest złoto, po prostu też jest złoto. Yy, I uważam, że kurczę, no bordo, musztarda i oliwka to jest taki, to są takie kolory, jak, które po prostu do mnie przemawiają, ze mną wyglądają dobrze i ja się w nich świetnie czuję yy, i dodają mi energii po prostu. I to nie są tylko kolory jesienne wcale, w sensie są dla mnie jako dla jesieni, dla y, takiego typu kolorystycznego, ale w zależności od tego, jakie jest ubranie w tym kolorze, no to y, pasuje do każdej pory roku y, i do, do, do każdego typu ubrań, czy to są letnie, czy zimowe. I zobaczcie, jak to wygląda. Ja się czuję super. Oczywiście można by powiedzieć, że zamiast tej sukienki ubrać jakąś krótszą, y, na przykład bluzeczkę, nie ma problemu. Ja po prostu chciałam sobie poeksperymentować i czuję się naprawdę super. Dajcie mi znać, co myślicie o tej stylizacji. Ja idę na, na, na następnej. Im dalej w las, tym wiecie, bardziej kombinowałam. I tutaj mam leginsy i moją koszulę, którą po prostu mam od wieków. To jest chyba moja pierwsza rzecz, którą kupiłam w second handzie, na Vinted. I ona jest, wiecie, ja ją ostatnio trochę mniej noszę, no bo jakby już ją nosiłam tyle, że teraz próbuję inne, ale ona zawsze jest, wiecie, to jest taki komfort yy, yy, ubranie dla mnie. Także mam to. Yy, no i zakładam do tego pomarańczowe szpile. Także będziemy szły bardziej w pomarańcz. Mamy pomarańczowe szpile. Do tego jest ramoneska i zobaczcie, że jest jakby takie przejście od bordo do tego rudego w pomarańcz i to wygląda naprawdę świetnie, spójnie. Do tego mam okulary takie z Synkretu, to też są z Primarka. Ostatnio, wiecie, się trochę obłowiłam w Primarku, <laughs> jakieś tam tanioszki. No tam jest po prostu tanio i jest duży wybór, także no przepraszam Was bardzo, ale też potrzebowałam okularów, ponieważ okulary poprzednie mi wpadły do jeziora, czy do rzeki. Nie mam, więc musiałam kupić dwie pary. Sorry. Dobra, dygresja. Do tego pomarańczowa torebka i e, róża. Róże są nadal, wiecie, w trendach. Były to nasze czokery, były w ten. No i wiecie, chciałabym ją gdzieś dodać, ponieważ ona ma i agrafkę, i taką, i taką spinkę jak do włosów. Więc stwierdziłam, że dodam ją po prostu na dole. Przyczepię ją do leginsów i będzie przy, przy nodze. Przy, właściwie przy butach. Co myślicie o tym? Co myślicie o tym looku? Ja czuję się super. I znów pomarańcz i rudy z bordo pasują do siebie świetnie. Jeżeli szukacie właśnie połączeń kolorystycznych z bordo, to możecie się zainspirować, bo ja tu jestem chodzącym przykładem, że to wygląda naprawdę bosko z wieloma kolorami. Nie tylko, nie wiem, wiecie, bordo z bordo, nie? Także zobaczcie, rudości i pomarańcze To jestem ja. Dzień dobry. Po prostu uwielbiam i będę Was zasypywać bordo, jeżeli mi się uda zdobyć więcej rzeczy, bo naprawdę jestem zakochana. Naprawdę. No i dobra, i ostatnia stylówka jest już najspokojniejsza, bo stwierdziłam, spróbujmy, wiecie, coś takiego casualowego, co jest bardziej prawdopodobne, że będziemy nosić, to jest po prostu jeansy i t-shirt. I ramoneska, jakieś buty i lecimy gdziekolwiek. I mam tutaj moją, mój t-shirt taki z, który miał plamy, więc zrobiłam go, wiecie, tą taką techniką e, wzorów z wybielaczem i ma jeszcze wszyte e, poduchy. Do, do, do tego mam e, jeansy z dziurami, także wiecie, t-shirt i jeansy. Każdy rozumie to inaczej, ja to mam na przykład tak. Do tego mam e, po prostu loafersy. Nie chciałam sneakersów, chciałam po prostu sobie loafersy, e, żeby było jakoś inaczej. Ramoneska, e, jakieś tam złote kolczyki i brązowa torebka, żeby do loafersów pasowało. Zwykła stylówka, słuchajcie, po prostu, żeby y, coś załatwić, gdzieś iść, niekoniecznie do pracy, no bo to są dziury, wiadomo. Chociaż kto wie, chodźcie w czym chcecie, w czym możecie. I zobaczcie, taka ramoneska z beżem. Hello, bo wygląda dobrze. Nawet z tym jeansem, wiecie, do jeansów wszystkiego pasu- wszystko pasuje. Także tutaj również pokazuję Wam, że można taką kolorową ramoneskę ubrać do casualowych rzeczy. I tak naprawdę, jak, jak się zastanowić, to do każdej tej stylówki, jakby zamienić tę bordową na czarną ramoneskę, to też wyglądałoby dobrze. Po prostu. Tak mi się wydaje. No ale wiadomo, teraz jestem w tej, w tej zakochana, także, <laughs> także on tutaj gra pierwsze skrzypce. Stwierdziłam, że wiecie, będę tak na przemian robić, raz będę robiła stylówki, raz będę miała jakąś taką pogadankę albo przegląd, bo też nie mam czasu tak, wiecie, co tydzień robić wam stylizację z mojej szafy, bo to strasznie dużo czasu zajmuje i tak dalej, ale dzisiaj była zabawa ubraniami i ja tak naprawdę mogłam iść dalej, ale stwierdziłam, nie, no nie będę robić, kurczę, dziesięć stylówek, bo nie dość, że to będzie trwało długo, to jeszcze, no wiecie, przybieranie się i tak dalej, to będzie masakra, ale zobaczcie, ile y, może dać to, że macie ubranie, które z Was zainspiruje. U mnie to była ramoneska. Jak macie jakąś taką rzecz, którą sobie na przykład kupicie, bo się wam, wam podoba, to właśnie spróbujcie, nie to, że o, ona mi się podoba, dobra, odwieszam ją i ją założę, jak będzie ciepło. Zobaczcie, ja sobie kupiłam i ja nie, nie czekam, aż będzie ciepło, tak żeby to nosić, tylko od razu. Wyjęłam sobie rzeczy, patrzę, co mi pasuje, już sobie układam tę stylizację i już się nie mogę doczekać, żeby ją nosić. I bardzo Wam polecam i sobie właśnie już tak się pobawić tymi rzeczami, które macie. No, bo naprawdę mogą wyjść z tego fajne zestawy.
Chcę usłyszeć od Was, czy macie ramoneski, nie tylko czarne, yy, czy lubicie je nosić, a jak nie, to jakie może kurtki albo płaszcze nosicie na wiosnę i czy tak jak ja nie możecie się już jej jaj doczekać. Życzę Wam słonecznego dnia i do następnego. Pa, pa!